Może ktoś tam już jest. Dobra, witam wszystkich. Się wkurzyłem, bo ostatnio znowu się pojawiły filmy na internecie. Chciałem tu poruszyć temat właśnie nękania mnie w sieci. Ponieważ no, znalazł się taki Adam, który ze mną pogadał przez telefon i potem tą rozmowę nagrał i upublicznił w sieci. No ja nie wyraziłem na to zgody. Nie wyraziłem zgody na nagrywanie rozmowy prywatnej. To mogły różne słowa paść, mogłem się zdenerwować i tak dalej. Podobnie rzecz się miała z filmem, gdzie po prostu zmieniłem numer telefonu i ten. Zmieniłem numer telefonu i po prostu ktoś go ujawnił w sieci. Ja się zdenerwowałem trochę za mocno, trochę wynaturzyłem sprawę. No i ten. I ktoś to, ja to szybko skasowałem tego live'a, ale ktoś to nagrywał i niestety upublicznił. To zgłosiłem teraz do YouTube'a tą sprawę. Ktoś będzie miał ciepło za to. A ty też, <laughs> nie, no, raczej dobrze, czasem mi poprawiasz, widzę też, że pociągi Deblin raczej tego. Raczej w porządku jesteś, ale są osoby, które no, to przeszkadza. A po tej filmie to była cała masa komentarzy, że mnie do psychiatryka, na przykład do Garwolina, do Sochaczewa, gdzie to już nie są placówki dla mnie, w Sochaczewie nie ma już szpitala psychiatrycznego.
No ja się chowałem się bardzo dziwnie wtedy, faktycznie, że nie byłem sobą, ale no, takie były okoliczności, a nie inne. Podjąłem tyle starań o to, żeby po prostu nie było takich żartów, co mi policja doradziła. Oczywiście już widzę, już ktoś, komuś się już nudzi, także muszę telefon zablokować. To ciekawe, to nie to jest zupełnie inny numer, a jednak idą przez kanał Google. No ty mi raczej nie robiłeś. Tam raczej coś tam zwróciłeś uwagę, tylko jeśli coś tam było źle napisane, to się zdarza dekoncentracja, także no. Ciemno, bo w maseczce byłem u swego właśnie psychiatry. <laughs> No mam, nie ukrywam, że mam problemy jakieś tam z sobą. Ale jednak staram się tego nie okazywać między ludźmi. Nie lubię, jak ktoś mnie z tego powodu oczernia, odwraca się ode mnie i tak dalej. No może to czasem wyglądać brzydko, jakoś tak, no nieciekawie, ale... Dobra, mam obiad teraz, także trochę coś muszę zjeść. <laughs> Dziwne. Spaghetti. Napoli. Postanowię sobie zrobić dzisiaj. <laughs> A nie wypada gadać, jak się je. Ja mówię, miałem wiele, wiele zamówień fałszywych. Wiele fałszywych zamówień, które ktoś zamawiał, ale nie zapłacił. Albo na przykład buty nie w rozmiarze 43, a w rozmiarze 41. Komu to miało służyć? No to się takich przesyłek nie przyjmuje. No. Kogoś to bawi. Mnie nie. Przyjedzie do mnie kolega, będzie chciał zamówić jakąś pizzę i nie dostanie, jak nie zapłaci. Bo jestem na czarnej liście. To wszystko będzie zgłoszone na policję, bo już miałem, to zaszkodziło na zdrowie. Niestety ktoś poniesie za to konsekwencje.
Rok temu zgłosiłem sprawę na policję, ale nie miałem jeszcze dostatecznie mocnych dowodów, ale teraz pewne osoby poniosą kary. Niewinny Mateuszek, który sprawdza bilety. Udaje niewiniątko. Gdzieś mieszkał pod Rybnem, teraz mieszka w Warszawie. Udaje, jakby nic się nie działo. Ale niestety wszystko wskazuje, że on robił jakiś psikus. Możliwe, że on dzwonił domofonem kiedyś. Podczas live'ów mi domofon dzwonił. Specjalnie, żeby później to nagrać i rozpowszechnić, jak się denerwuje. Czemu ma to służyć, nie wiem. Widać, że niektórzy mają polewę ze mnie. A ja z kolei w tym wieku potrzebuję spokoju. Taki nietypowy live'ik. Na luzie. Odpowiednia miniatura ku przestrodze. Jak chcecie, możecie klikać reklamy, bo jest taka sytuacja, że nie wiem, czy mi się uda uzbierać potrzebną kwotę, żeby wypłacili za kwiecień. To jest na samej granicy wypłacalności. Jak nie, to wypłata będzie dopiero w czerwcu, a nie w maju. Ta wojna na Ukrainie spowodowała, że te zarobki troszkę spadły. Szczególnie muszę uważać, co robię, co mówię w sieci. Ten obiad jak jem, to już będzie pewnie polewka. <laughs> Ja was ostrzegam przed zamawianiem czegokolwiek bez płacenia w lokalach. Ja nie rozumiem, kogo to bawi, jaki to jest interes, żeby ktoś mi zamawiał żarcie w Radomiu, w Lublinie, w Gdańsku, jak ja jestem w domu.
Przecież i tak tego się nie dostarczy, a w ten sposób oszukujecie lokale gastronomiczne, bo oni dostają zlecenie i robią to zlecenie. Nie sprawdzą, nie potwierdzą. Wystarczyło, żeby Pyszne.pl wprowadziło zabezpieczenie, że na ten numer, konkretny numer telefonu należy potwierdzić po prostu, bo jest ryzyko oszustwa. Nie ma czegoś takiego. Tylko ktoś to wykorzystuje. Ale jaki jest interes w tym? Ja już tego numeru telefonu nie korzystam, na który to idą te zamówienia. Ale od czasu do czasu ten telefon włączam, bo on jeszcze jest niezakończona umowa. Nie nagrywałem pociągów dzisiaj. Może się wybiorę, ale nie wiem, czy nie będzie padać. Deszcz wisi w powietrzu. Teraz sprawdzimy radary. To łatwo sprawdzić pewne rzeczy. Bokiem idą te deszcze na Warszawę. Jakieś burze idą, ale na południowym wschodzie Polski. Za Warszawę bardziej tam. Pod okolice Siedlec gdzieś tutaj te. A tutaj nic nie ma. A są tylko chmury takie. A jem spaghetti Napoli. Mięso mielone, sos pomidorowy, ser i makaron rosołowy. Kilometr, no 1,5 kilometra mam gdzieś. Może troszkę mniej teraz, bo jest szybciej się jedzie. Krótsza droga. Jeszcze będzie szybsze, jak zrobię wiadukt i będzie można zjechać, drogę dojazdową tworzą. A teraz, dzisiaj jest poniedziałek, to pojutrze mają asfalt położyć na Klickiego przy przejeździe kolejowym. Tam byle jak się jeździło. Zwlekali, zwlekali. W końcu będzie zrobione.
Jeszcze trochę do zrobienia mają tory postojowe Kolei Mazowieckich. I kawałek toru technicznego dla drezyny Pelki. I tak ogólnie to prawie wszystko zrobione na stacji. No i coś, jakieś płoty, jeszcze ekrany. Poręcze na przejściu podziemnym. Ja się zastanawiałem, czy nie przejechać się flisakiem jutro. Ale jutro czy za tydzień, nie wiesz kiedy. W odcinku Kutno, Gdańsk. Przecież Adams 80 wstawił film od Gdańska do Łodzi Widzewa. Z tyłu flisaka. Wcześniej Jurek Wlazło też stawiał, jeszcze zima była. To przynajmniej widać, w jakim stanie jest tor. Tutaj był zasypany śniegiem. Trasę trzeba zaliczyć kiedyś. Teraz mi nie jest ręcznie, bo przejechać na noc praktycznie. Nie coś tam kombinować, czy w Gdańsku, czy żeby dalej pojechać. Może do Szczecina, gdzie robi widno w Szczecinie, to z powrotem. Mi chodzi o Sławno, Słupsk. Kolejne pytania. Tarkowski z Łowicza. Znam Sylwka o takim nazwisku. Znaczy Wielkiej Wigury. A co było na Kujawiaku czy Lubuszaninie? Pytań. No tak, to jest tak powszednie, że delfiny to w Łowiczu to są tak chlebem powszednim. Jak dawniej siódemki. Czy husarze na EIC.
A czy ja wiem, ile jest kilometrów? Można by to sprawdzić. Ale 300-400 będzie. Flisakiem prawie 400 jest z Gdańska do Łodzi Widzewa. Ile mu wyszło na GPS-ie. Adams 80 nagrywał. To jest chyba prędkość. Pośpiesznym, nie mówię osobowym. Kiedyś tam jechałem z Rzeszowa, czy z Kraków do Łowicza. Jeszcze kursowałem przez przedmieście Telki. Jedni pomachają, drudzy powiedzą: schowaj to. <laughs> Więc mówię, chcecie mi robić jakieś niespodzianki, zapłaćcie. A nie to, że ja będę się tłumaczył przedsiębiorcom z fałszywych zamówień. Ja to będę zgłaszał na policję, bo tak być nie może. Najlepiej to nic nie pokazywać w sieci. Co się kupiło, co się dostało, bo później jest zamawiany kolejny egzemplarz tego.
<laughs> Oryginalny live'ik, obiad. Świnia. <laughs> Też podnośnie, nie powinno się gadać przy jedzeniu. Obiad zjedzony. W lokalnym radiu wiadomości.
Rozmowy Ruchu Lotniczego nie przyjechali na Mazowieckie z Agencji Żeglugi Powietrznej. Rozmowy miały rozpocząć
Kochanowski na darcie teraz.
uniknięcie chaosu. Na terenie miasta zabezpieczyli ponad 4000 sztuk papierosów. Za taki czyn grozi kara
Kryminałki w Radiu Wiktoria.
do lat 3 bądź obie te kary łącznie. Kazik Staszewski i Sylwia Grzeszczak będą muzycznymi gwiazdami tegorocznych Dni Rawy Mazowieckiej.
Dobra, kończymy powoli. Ostrzegam tylko przed konsekwencjami waszych zachowań.
Była to Mazowiecka.
Bo ja sobie nie pozwolę, żebyście robili żarty kosztem innych osób. Robicie żarty, to zapłaćcie. Jak chcecie coś, jakieś gadżety zamówić, nawet śmieszne, to zapłaćcie za to. A nie, że ja będę odmawiał przyjęcia takich przesyłek. Na pewno butów nie będę przyjmował, które mają rozmiar za mały.
Z naszym porozmawia już teraz.
Także ostrzegam.
Zapraszam.
Okłamujecie przedsiębiorców i to będzie zgłoszone. A widzę, że regularnie coś tam przychodzi. Tylko że tego numeru, tego telefonu nie używam, wyłączam go od czasu do czasu. I nie wiem na bieżąco, co się dzieje.
Audycja realizuje
Później włączam i się okazuje, że jakieś połączenia były fałszywe, jakieś tego.
Radia Wiktoria jest Krzysztof Jaszczyk, prezydent miasta Kielce.
Dobra, kończymy na razie.
Panu witam się. Chciałbym przejść do dalszych kwestii inwestycyjnych.
Pa, pa.
Też się pojawiła taka informacja.